Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Retro deser w nowym stylu? Czemu nie? Proponuję dzisiaj nowoczesną reinterpretację klasycznego przepisu na pleśniak. Będzie to unowocześniona wersja klasycznego polskiego deseru w nieco innej odsłonie, ale też niestandardowej formie podania. Pistacjowo-malinowy pleśniak w pucharku, a właściwie w pucharkach. Od 6 do 8 porcji nam wyjdzie z podanych składników. Zanim jednak przejdziemy do przepisu, chciałabym powiedzieć kilka słów na temat tego wypieku. Pleśniak to typowe ciasto kruche, składające się zwykle z trzech warstw ciasta. Jedna jest jasna, jedna kakaowa, mamy warstwę dżemu, najlepiej kwaśnego i zwartego, i mamy także warstwę piany lub bezy. Nazwa pleśniak ma odniesienie do wyglądu wierzchu tego wypieku. Warstwa kruchego ciasta posypana tworzy popękaną, nieregularną powierzchnię, co przypomina nieco pleśń albo spękaną skorupę. Ciasto zdobyło popularność w czasach PRL-u i było typowym wypiekiem domowym, łatwym w przygotowaniu i również tanim jak na tamte czasy. Uważa się, że pleśniak jest ciastem dla niespodziewanych gości, ze względu na to, że można je zrobić w miarę szybko i z prostych, łatwo dostępnych składników. Różne regiony Polski znają go pod innymi nazwami. Inna nazwa pleśniaka to skubaniec. Dzisiaj proponuję nieco odmienną formę tego deseru, pistacjowo-malinowy pleśniak, dodatkowo podany w pucharku albo w ładnej szklaneczce. 6-8 porcji nam wyjdzie z podanych składników. A jakie są te składniki? Sprawdźmy. Najpierw składniki kruszonki. 300 g mąki, 150 g zimnego masła, 100 g cukru, jedno żółtko, szczypta soli, jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego i jedna łyżka kakao. Powtarzam składniki kruszonki. Kruszonka będzie dwubarwna, będziemy mieli jasną kruszonkę i ciemną z dodatkiem kakao. 300 g mąki, 150 g zimnego masła, 100 g cukru, jedno żółtko, szczypta soli, jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego i jedna łyżka kakao. Krem pistacjowy. Składniki: 250 g serka mascarpone, 150 ml śmietanki 30 bądź 36%, 2 łyżki pasty pistacjowej. Pasta może być 100% z pistacji albo z dodatkiem cukru i ewentualnie wtedy zmniejszamy ilość cukru dodanego do naszej masy albo zwiększamy, jeżeli będzie za mało słodka. Opcjonalnie jedna łyżka cukru pudru i tutaj, tak jak wspomniałam, możemy zmniejszać bądź zwiększać tę ilość. I jeszcze jeden składnik, kilka kropelek esencji waniliowej. Powtarzam składniki kremu pistacjowego: 250 g serka mascarpone, 150 ml śmietanki 30 bądź 36%, 2 łyżki pasty pistacjowej, 1 łyżka cukru pudru i kilka kropelek esencji waniliowej. Mus malinowy, kolejna warstwa w naszym deserze. 250 g malin, maliny świeże, ewentualnie mrożone, 1 łyżka cukru, 1 łyżeczka żelatyny i sok z 1/4 cytryny. Powtarzam składniki musu malinowego: 250 g malin, najlepiej gdyby były świeże, ale mogą być też mrożone, 1 łyżka cukru, 1 łyżeczka żelatyny i sok z 1/4 cytryny. Do dekoracji posiekane pistacje, świeże maliny i pokruszone bezy. Powtarzam składniki dekoracji: posiekane pistacje, świeże maliny i pokruszone bezy. Pistacje mogą być solone, to podkreśli smak słodyczy w naszym deserze. Wykonanie. Rozpoczynamy od kruszonki. Mieszamy mąkę, cukier i sól. Dodajemy pokrojone zimne masło. Rozcieramy palcami, aż powstanie kruszonka. Następnie dodajemy żółtko i formujemy sypką masę. Masę dzielimy na dwie części. Jedna niech będzie większa, a druga mniejsza. Do mniejszej części dodajemy kakao. Większa część ma pozostać jasna. Naszą kruszonkę pieczemy w 180 stopniach. Czas pieczenia 15-20 minut, tak by się ładnie zrumieniła. Jasną kruszonkę oddzielamy od ciemnej podczas pieczenia, ale można piec je na jednej blaszce. Studzimy i jeszcze bardziej kruszymy, w zależności od tego, jakie mamy kawałki tej kruszonki na blaszce. To będzie nasza pleśniakowa baza. Krem pistacjowy. Przygotowanie.
Śmietankę ubijamy na pół sztywno, dodajemy serek mascarpone, dodajemy pastę pistacjową, ewentualnie dodajemy cukier do smaku i mieszamy na gładki krem. Odstawiamy i zabieramy się za mus malinowy. Podgrzewamy maliny razem z cukrem i sokiem z cytryny, aż się rozpadną. Rozpuszczamy żelatynę w 2 łyżkach gorącej wody. Łączymy z malinami, studzimy do lekkiego stężenia. Ostatni etap, warstwowanie. I tutaj, tak jak wspomniałam, można użyć szklaneczek albo pucharków. Na samym dole warstwa jasnej kruszonki. Następnie warstwa kremu pistacjowego, ciemna kruszonka, warstwa musu malinowego, na wierzchu ponownie jasna kruszonka, pokruszone bezy i do dekoracji maliny i pistacje. Powtarzam z etapy warstwowania. Na samym spodzie jasna kruszonka, następnie warstwa kremu pistacjowego, ciemna kruszonka, warstwa musu malinowego i na wierzchu ponownie jasna kruszonka, pokruszone bezy, maliny i pistacje. Tak przygotowany deser schładzamy w lodówce przez minimum godzinę i najlepiej podawać zimne. Jeżeli wolą Państwo wersję szybszą, bez pieczenia, to można zastąpić kruszonkę pokruszonymi herbatnikami również w dwóch wersjach, czyli w wersji jasnej i w wersji ciemnej, czyli kakaowej. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to pistacjowo-malinowy pleśniak podany w pucharku.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.